Hej, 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 witajcie moi drodzy w najnowszym odcinku. Wszystkich witam obecnych na czacie. Moi drodzy, mamy jedną zdrapkę, są to brylanty, mamy 30 szans na wygraną. Zobaczymy, czy coś tu się uda wydrapać, moi drodzy. Film miał się pojawić wcześniej, ale ze względów technicznych, moi drodzy, pojawił się dopiero teraz. Jeszcze raz wszystkich gorąco witam na czacie. Wszyscy ci, co są obecni, bardzo wam dziękuję, że jesteście. Moi drodzy, no wyszło tak, że niestety ten głos jest dodawany osobno z tego <laughs> względu, że tam kompletnie mi się wcześniej rozjechał. Dlatego, żeby nie przeciągać, nie przedłużać, moi drodzy, to posłuchamy sobie muzyczki, a końcowy efekt już tam się oczywiście odezwę do was. Jedynie co mogę wam wspomnieć, to już wkrótce zaczynamy rywalizacje zdrapkowe. Mam nadzieję, że również nie możecie się doczekać tak samo jak ja, bo powiem wam szczerze, że nie wiem, kiedy kupię zdrapki, ale mam nadzieję, że już wkrótce i naprawdę zabiorę się za to pełną parą, żeby to były jakieś fajne emocje podczas tej całej naszej zabawy. No, żeby was już tu nie przeciągać, zaczynamy drapać i możemy sobie pogadać na czacie. Wszystkich jeszcze raz serdecznie witam. Moi drodzy, jesteśmy tu po to, żeby sobie pogadać, poplotkować, no i oczywiście wspólnie się bawić. To ja już nie przeszkadzam, odpalam muzyczkę i drapiemy sobie brylanty, moi drodzy.
Zbliżamy się do wygranej, dlatego muzyka trochę przycichła i skupmy się teraz na brylantach. Gra numer 22, moi drodzy. Czy będzie tu wygrana? Nie będzie. A czy gra numer 23? Czy będzie tu wygrana?
Czy będzie? Nie będzie tu wygranej. Ale moi drodzy, gra numer 24. Czy będzie tu wygrana? Nie będzie tu wygranej. Nie, nie, nie. To jeszcze nie ta pora. Właśnie teraz. Tak, mamy kolczyk. Kolczyk po raz drugi. I drapiemy dalej, moi drodzy. Czy coś tu będzie? Czy będzie kolczyk numer 3? Pusto. Nie ma. Nie ma. Pusto. Jest, moi drodzy. Tak. Mamy wygraną. Mamy wygraną zdrapkę. Ale się cieszę, powiem wam szczerze. Nawet jak oglądam to jeszcze raz, to normalnie uśmiech na twarzy. No dobrze, no to zdrapmy to do końca. Czy zobaczmy jeszcze, czy coś tam się... Czy będzie kolejna wygrana? Czy będzie kolejna wygrana? No niesamowita zdrapka się zapowiada. Aj, niestety, niestety tutaj nie ma. Ale zaraz się okaże, co było pod tymi kolczykami. Nic nie ma. Przechodzimy do tej wygranej. Co tutaj się ukrywa? Jak obstawiacie? 30, 60 czy może coś więcej? No jak obstawiacie? No, zaraz się wszyscy dowiemy, co tutaj nam się skrywa. A wygraliśmy w zdrapce brylanty kwotę. Pusto, znowu pusto. No, <laughs> gdzie ta kwota? No gdzie ta kwota? 100 zł, moi drodzy. Tak, super zdrapka się trafiła, brylanty. Pełna stówka wpada do portfela. Zasili oczywiście zdrapki na rywalizację zdrapkowe, moi drodzy.
Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wszystkim dziękuję na czacie tutaj zgromadzonym. Mam nadzieję, że ktoś jest. No, chyba nie mówię tego do siebie, ale oczywiście filmik jest, więc można sobie obejrzeć go jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Moi drodzy, bardzo jeszcze raz dziękuję za to, że byliście tutaj ze mną. Życzę Wam miłego dnia, w sumie już wieczoru. <laughs> Miłego wieczoru Wam życzę, miłego całego jutrzejszego dnia. No i mam nadzieję, że już niedługo ogarnę całe rywalizacje zdrapkowe i zaczniemy zabawę na całego. To na tyle dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. No i to tyle. Bardzo dziękuję oczywiście Wam za subskrypcję. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę.